Siemanko, tu Szymon. Chciałem zrobić szybki filmik informując, dlaczego powinniśmy zacząć od redukcji. Pierwszy mój filmik na YouTubie, także jeszcze raz się przedstawiam, mam na imię Szymon. Wychowałem się w Stanach, w Kalifornii, teraz mieszkam od dobrych 5 lat w Polsce. Zajmuję się pomagając kobietom zgubić zbędny tłuszcz, jak i przybrać, zaokrąglić i podnieść pośladki. Mężczyznom pomagam też zgubić zbędny tłuszcz lub przybrać czystej masy. Tak samo jak kobietom też, chudym kobietom od razu startować z masą, jeżeli to jest odpowiednie dla nich. To jest trochę o mnie, a teraz zacznijmy z tym filmikiem. Dobra, więc po pierwsze, nie dla wszystkich jest redukcja. Jeżeli jesteśmy już szkieletami, to nie będziemy jeszcze bardziej redukować, bo po co? Ale jeżeli jesteśmy delikatnie, jak w większości przypadków widzę, zalanymi, mamy trochę brzucha do zgubienia, ale jednak tej masy mięśniowej nie mamy, to wiadomo, jasna sprawa, powinniśmy zacząć już od redukcji, ponieważ po pierwsze, jeżeli jesteśmy już zalanymi, to masa spowoduje, że będziemy jeszcze bardziej zalanymi. Dlaczego to jest złe? Ponieważ wielu z nas po kilku miesiącach byciem jeszcze bardziej zalanym, co w ogóle nie stosuje naszemu zdrowiu, zobaczy się w lustrze i pomyśli, kurde, co się ze mną stało? I zrobi emocjonalną redukcję. Zacznie w ogóle nie jeść, jakieś niezdrowe nawyki stosować, tylko żeby szybko schudnąć. I cała ta masa mięśniowa, na którą pracowaliśmy, pójdzie w katabolizm, czyli rozpad mięśni lub większość z tego progresu pójdzie w rozpad. Plus, wiadomo, trochę szybko zredukujemy, a czy to będzie zdrowe? Definitywnie nie. Stracimy nasz cały progres, który budowaliśmy nad tą właśnie zalaną masą, jakkolwiek to chcecie nazwać. Ale i także pamiętajmy, że przyczyna numer 2, rekompozycja. Zgubimy tkankę tłuszczową, ale przybierzemy masy mięśniowej. Dlaczego to jest dobre? No bo wiadomo, będziemy mieć mniej tłuszczu, więcej mięśni, sylwetka będzie bardziej atrakcyjna. Ale jak to w ogóle zrobimy? Ponieważ będziemy na deficycie kalorycznym, czyli będziemy spożywać mniej energii, mniej kalorii niż nasze ciało spala podczas dnia. A więc tą energię skądś musi ciało brać, aby przeżyć. Czyli tą energię bierze lub z tłuszczu, lub z mięśni. Ale jeżeli odpowiednio będziemy stosować plan żywieniowy, jak i plan treningowy, to jak najwięcej mięśni zatrzymamy, a jak najwięcej tkanki tłuszczowej zgubimy. Wiele osób, którzy są początkującymi lub średnio zaawansowanymi, mogą nawet przybierać więcej tej masy mięśniowej, a zgubić tą tkankę tłuszczową i po takiej rekompozycji będą mieć jeszcze więcej masy mięśniowej niż na start, nawet o wiele więcej czasami, a o wiele mniej tkanki tłuszczowej, czyli dwa plusy w jednym. Mniej tłuszczu, więcej masy mięśniowej, lepsze pośladki, podniesione, zaokrąglone te pośladki będą, plus wiadomo, mniej tkanki tłuszczowej. Kolejny krok będzie tutaj aktywność aromatazy. Wiadomo, nie tylko faceci mają testosteron, ale także dziewczyny i aktywność aromatazy Między innymi zmienia nasz testosteron w estrogen, a testosteron potrzebujemy i kobiety, i dziewczyny. Jeżeli jesteś kobietą, nie zmienisz się w faceta, bo masz testosteron, chyba żebyś wstrzykiwała sobie testosteron, a to już inna sprawa. Także jeżeli chodzi o zdrową ilość testosteronu w naszym ciele, czy facet, czy kobieta, to przybieramy więcej, wiadomo, masy mięśniowej, to jest anaboliczny hormon, plus mamy szybszy metabolizm, czyli więcej jedzenia tak naprawdę z nas wyjdzie, a nie będzie zachowane jako tłuszcz. Także to też idzie na plus. Pamiętajmy, że ta aktywność aromatazy jest wyższa, więcej tego testosteronu się zmienia na estrogen, jeżeli jesteśmy otyli. A jeżeli jesteśmy właśnie wycięci, mamy więcej masy mięśniowej, to mamy tą aktywność aromatazy o wiele niższą. Ostatnia przyczyna to będzie, generalnie nie chodzi tu o wszystkich, ale dużo z nas, których jest otyłych, zalanych, ma po prostu słabszą wrażliwość do insuliny, czyli generalnie przez spożywanie dużo słodkiego jedzenia, dużo batoników, cukru, mamy te złe nawyki. I aby zapobiec temu, to najlepiej wejść na redukcję, ponieważ aktywność, zdrowe nawyki żywieniowe, może nawet ograniczenie węglowodanów spowoduje, że ten balans cukru we krwi wielokrotnie się ureguluje, co jest mega ważne, ponieważ insulina jest hormonem, także i anabolicznym, tak jak testosteron, i to też jednak pośpiesza nasz metabolizm, pomaga w budowie tkanki mięśniowej i generalnie warto nasz metabolizm, jak mówiłem, i nasze hormony mieć pod kontrolą i w zdrowym stanie, aby zdrowo funkcjonowały. Na koniec pamiętajmy, że patrzmy tylko na siebie, ponieważ czy szybki, czy wolny metabolizm, możemy zrobić to, co możemy, aby być w optymalnym stanie i mieć nasze hormony w optymalnym stanie, ale pamiętajmy, że każdy jest inny i niektóre osoby po prostu mają szybszy progres, niektórzy mają wolniejszy progres, niektórzy w ogóle na początku nie mają progresu i potem trafią na przykład na mnie i wiele razy byłem w stanie takim osobom pomóc. Także nie porównujmy się do nikogo innego, tylko do samych siebie, ponieważ wiele razy mamy super progres i robimy wszystko, co w naszej mocy, aby mieć ten progres, a inna osoba po prostu może mieć inne dyspozycje do pewnych rzeczy. Jedna z tych to jest budowanie twojej docelowej sylwetki. To nie znaczy, że nie dojdziesz do ich poziomu, dojdziesz, tylko może zajmie cię troszeczkę dłużej niż innych osób. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą i pod wrażeniem metamorfoz, które pokazuję przed i tutaj po filmiku, zapraszam do napisania mi na Instagramie trenercaliszymon_official 2 razy f i zobaczę, czy mogę Tobie pomóc i w jaki sposób. Pozdrawiam, do kolejnego odcinku.